Cześć, ten odcinek jest takim odcinkiem dodatkowym, odcinkiem, który tłumaczy troszeczkę wątek, który rozpoczęłam w poprzednim odcinku, czyli w odcinku z oceną stylizacji z Gali Met. I tutaj chciałam Wam wytłumaczyć, dlaczego nie podoba mi się ta impreza coraz bardziej i dlaczego rozważam całkowite zaprzestanie oceniania tych stylizacji. Wiem, że Anna Wintour pewnie płacze teraz strasznie słysząc te moje słowa i jest załamana. No ale cóż, tak bywa, kiedy na świecie dzieją się rzeczy straszne, a wielkie elity się bawią i to jeszcze w jakiś taki powykrzywiany sposób. Dlatego w dzisiejszym odcinku omówię tak bardzo pokrótce swoje przemyślenia związane z tegoroczną galą Met i być może z przyszłymi. Zapraszam do odcinka i zapraszam Was również do odcinka z oceną stylizacji z Met Gali. Być może będzie to dla Was jakaś przyjemna rozrywka w momencie, kiedy nie macie nic innego już do <laughs> oglądania. Zapraszam. Powiem Wam szczerze, że trochę się zastanawiałam, czy w ogóle robić tę stylizację z Met Gali z tego roku. Powodów było kilka. Jednym z głównych i myślę takich najbardziej szeroko omawianych wszędzie na świecie po tym wydarzeniu, właściwie przed tym wydarzeniem też, no jest to, że na świecie nie jest w tym momencie zbyt spokojnie. Wojna u naszych sąsiadów, wojna na Bliskim Wschodzie, zresztą nie tylko to, bardzo się kotłuje w wielu miejscach na świecie w tym momencie i takie wydarzenie jak Met Gala było bardzo źle odbierane w kontekście po prostu tych wydarzeń i tego, że bogate elity się bawią, podczas gdy na świecie ludzie umierają. Oczywiście w każdym momencie w historii ludzkości gdzieś na świecie dzieją się jakieś konflikty, są jakieś wojny, część z tych konfliktów po prostu nas nie dotyczy, nas żyjących w Europie czy w Stanach. To, co dzieje się w Afryce, powiedzmy dla nas, dla mieszkańców Europy czy dla mieszkańców Stanów Zjednoczonych, no nie jest tematem numer jeden. My się nie orientujemy tak dobrze w tych wydarzeniach, natomiast zawsze gdzieś na świecie coś dzieje się złego i można by powiedzieć, a zawsze na świecie dzieje się coś złego, więc dlaczego mielibyśmy w tym momencie większą wagę do tego przywiązywać? No może dlatego, że też nas to bardziej dotyczy, może też dlatego, że cały świat stoi trochę na krawędzi ogólnego konfliktu i no jest to sytuacja na tyle zaogniona, że Myślę, że warto byłoby zaniechać niektórych wydarzeń albo zrobić je w nieco innym tonie. Następna rzecz, która tyczy się Met Gali, która dała mi do myślenia i to była rzecz, która już dała mi do myślenia w zeszłym roku. Met Gala stała się mniej elitarna i można by w kontekście tego, co powiedziałam wcześniej, może założyć, że to oznacza coś lepszego. Natomiast chodzi mi bardziej o to, że uczestnikami, gośćmi Met Gali na ten moment jest strasznie duża ilość osób bardziej rozpoznawalnych jako influencerzy, czy jakichś tiktokerów, nie wiem, youtuberów, influencerów i tak dalej, i tak dalej. A coraz mniej tych gwiazd z górnej półki. Oczywiście można by tutaj się znowu przyczepić, że jakie to ma znaczenie, że właśnie może czas zabrać to elitom i rzucić to bardziej szeroko, ale właśnie cały urok tej imprezy polegał na tym, że był to trochę taki wyśniony bal u księcia. No może znalazł się tam czasem jakiś kopciuszek, ale była to raczej rzadkość i można było wtedy podziwiać te największe gwiazdy, które były ubrane w, no przynajmniej jakie było założenie, w dzieła sztuki, bo wiadomo, jak z tym bywało, to bywało różnie. Ale było w tym coś takiego bardziej ekskluzywnego, bardziej właśnie elitarnego i inaczej się to troszeczkę oceniało. Na ten moment to jest to taka kolejna impreza, po prostu kolejna impreza i te tematy, które są tam zarzucone, bardzo często są źle interpretowane. Te gwiazdy czy ci influencerzy, którzy tam przychodzą jako goście, kompletnie nie wgłębiają się w temat imprezy i traktują go bardzo płytko. O, to mniej więcej tak jak ja teraz założyłam sobie kwiecistą sukienkę, bo tematem były ogrody. Oczywiście oczywistym jest, że to nie chodziło o ogród taki dosłowny. I sam motyw z Awakening of a Sleeping Beauty, czyli nazwa całej tej wystawy, no i to opowiadanie, które miało być też takim trzonem, które miało nadawać ton temu dress code'owi, czyli ogród czasu, został potraktowany bardzo dosłownie, to znaczy większość osób przyszła po prostu ubrana w kwiatki z góry na dół, a to nie do końca o to chodziło. Tutaj chodziło o to, żeby się wgłębić w historię tego opowiadania, o upływ czasu, o spowalnianie, o to, że ktoś chce spowolnić ten czas, co nim motywowało i tak dalej, i tak dalej. To przez większość tych gwiazd zostało potraktowane właściwie w żaden sposób, to znaczy zostało pominięte. I to nie jest nic dziwnego, bo tak się dzieje co roku, to znaczy jest jakiś temat, a te gwiazdy i tak się ubierają jakkolwiek po prostu i ewentualnie czasami do tego dopisują lepszą lub gorszą historię.
W każdym razie trochę to też było dla mnie takim powodem, który dawał mi tutaj do myślenia. No i trzeci powód to to, że Maciek nie chciał nagrywać ze mną, a jednak Met Galę nagrywałam zawsze z Maćkiem. Maciek nie mógł, przepraszam, nie chciał, tylko nie mógł, bo był w pracy w tym czasie. I ja lubię z nim po prostu nagrywać te odcinki. Więc były takie trzy powody. No ten pierwszy wydaje mi się najważniejszy. On też, ten drugi wydaje mi się równie ważny, bo wiecie, kiedy w tym roku zabrakło tych najbardziej takich stałych bywalczyń czy bywalców, nie było Rihanny, nie było Beyoncé, nie było Blake Lively, która zawsze była taką królową tych schodów i wychodziła w przepięknych kreacjach. Właściwie czekało się na to, żeby Blake Lively się pojawiła. Nie było Timothée Chalamet, czyli gdzieś tych takich aktorów w tym momencie, czy aktorek, którzy są też w takiej topce, no Emmy Stone. Bardzo wiele, wiele nazwisk zabrakło. Natomiast było właśnie dużo jakichś takich celebrytów i no i to jest takie mech. No i chciałabym tutaj zaznaczyć, że cały ten wstęp jest po to, żebyście nie myśleli o tym, że ja będę o tym mówiła po prostu w dalszej części odcinka, bo zdecydowałam się nagrać jeszcze w tym roku tę stylizację z Met Gali. Nie wiem, czy to będzie się wydarzało w następnych latach i jeżeli się już zdecydowałam, żeby to nagrać, to chciałam się skupić tylko na outfitach i na tym, co ja na temat tych strojów sądzę. Ten film to oczywiście jest bardzo duży skrót tego wszystkiego, co myślę na temat Met Gali. Jestem bardzo ciekawa waszego zdania na ten temat. Co wy o tym sądzicie? Jak wy widzicie tę imprezę, ale też jej podobne? Czy uważacie, że to jest niesmaczne? Czy może nie podoba wam się ona z innych zupełnie względów? A może wręcz przeciwnie, uważacie, że takie imprezy nie powinny kompletnie mieć nic wspólnego z wydarzeniami politycznymi, powinny być odcięte od tej polityki i skupiać się jedynie na modzie, bo mody w teorii one dotyczą. Oczywiście w teorii, bo to nigdy nie jest tak, że świat mody jest oddzielony od całej reszty. Absolutnie nie. Według mnie jest to rzecz silnie ze sobą powiązana, stąd też to moje takie wahanie i takie, no taki niesmak związany z całą tą sytuacją. Jestem bardzo ciekawa tego, jak wy to widzicie. Zostawcie koniecznie komentarz w tym temacie. Chętnie sobie poczytam, chętnie wejdę z wami również w dyskusję. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Do zobaczenia i do usłyszenia. Pa.